Zwracam się do wszystkich Polaków, dla których dzisiejszy dzień jest smutny i rozczarowujący. Dobrze wiem, co czujecie, rozumiem was.
Umarł król, niech żyje król. Tak dzisiaj śpiewają i w duszy im gra całej prawicowej stronie polskiej sceny politycznej. Odszedł w niechwale Andrzej Duda i na fali wielkiego skandalu pojawia się Karol Nawrocki. Antoni Macierewicz stracił immunitet, ale czy Antka to ruszy po tym, jak w Pałacu Prezydenckim wylądował Karol Nawrocki? Moim zdaniem Antkowi dzisiaj w duszy gra, ale to już było i nie wróci więcej. Co więcej, Michał Kamiński, ten Michał Kamiński, który jest przez wielu nazywanym architektem upadku Szymona Hołowni, po wielu tygodniach milczenia i złamanej nodze właśnie wyszedł na inaugurację swojego prezydenta Karola Nawrockiego, no i powiedział kilka ciekawych słów. Cześć Wam. Ja dzisiaj zacznę od osoby, która nie bardzo włącza się aktywnie w politykę, ale jest ona uznanym prawnikiem. Sędzia Anna Maria Wesołowska. Jeżeli struktury przestępcze wkradną się do Pałacu Prezydenckiego, nic nas nie uratuje. Zgotujemy naszym dzieciom piekło i nikt tego nie zatrzyma. Z grupy przestępczej nie można wyjść, chyba że nogami do przodu. I można by powiedzieć, że to, co mówi pani sędzia Anna Maria Wesołowska, pani profesor, jest jakąś przesadą albo aberracją do sytuacji, która dzisiaj ma miejsce w Pałacu Prezydenckim. Można by powiedzieć, że jest to wyraz strachu, ale czy osoba, która brała udział w osądzaniu najgorszych, największych przestępców w Rzeczypospolitej Polskiej, może się mylić? Czy osoba, która wie, jak działa układ mafijny, bo była sędzią rozwalającym pewien układ mafijny, może się mylić albo można jej słowa uznać za przesadne? No moim zdaniem nie. Moim zdaniem jest to jedna z tych osób w polskim świecie, no, na polskiej scenie polityczno-medialnej, która ma prawo powiedzieć o tym, co dzieje się w grupach przestępczych, bo faktycznie znała sprawy od wewnątrz i poniekąd była częścią aparatu, który te grupy rozwalał. I żeby była jasność, ja nie jestem Mentzenem, który będzie mówił, że Jarosław Kaczyński jest gangusem. Ja nie będę mówił, że Karol Nawrocki jest gangusem, bo nigdy mu tego nikt nie udowodnił. To, że sam się przyznał do bycia kibolem, to jest jego sprawa. To, że wali snusy, to jest jego sprawa. To, czy był sutem i wystawiał prosty Grand Hotelu, to jest jeszcze sprawa do wyjaśnienia. Media mówią, że był. Ja nie wypowiadam się, dopóki nie będzie dowodów na to, że Karol Nawrocki jest oskarżony, a następnie skazany za to, że był nie mówmy na niego, że był, no bo nawet jeżeli był, ale to dobrze ukrył, to chwała mu za to, żeby była jasność.
I o ile ja rozumiem dzisiaj ten taki hura optymizm z prawicowej strony, ja rozumiem nawet, że Patryk, Wielki Bu, Patryk Masiak, Wielki Bu, który od miesięcy popiera Karola Nawrockiego i na jego Instagramie widać setki, jak nie tysiące pochwalnych stories Karol Nawrocki, Karol Nawrocki. I ja nawet go za to szanuję, bo ma swoje poglądy, które pokazuje. Ja też mam swoje poglądy, które pokazuję. To nie szanuję karaluchów i tych wszystkich pseudoprawicowych działaczy, którzy teraz wychodzą spod kamienia i jak Filip Chajzer pokazują swoją prawicowość, pokazują, jak to oni bardzo wierzą w Karola Nawrockiego, jakimi są suporterami i wspierającymi. A może chodzi o to, że niektórzy z nich za chwilę będą mieli procesy i mogą być skazani o jakieś wyłudzenia z fundacji, o jakieś sprzeniewierzenia zbiórek, może o jakieś inne rzeczy będą oskarżani. I teraz Karol Nawrocki jest dla nich jedynym bezpiecznikiem tego, że nie pójdą do więzienia. I ja rozumiem to, co mówi Anna Maria Wesołowska, że przestępcy może nie będą panoszyli się w Pałacu Prezydenckim, ale będą mieli taką kartę, wiecie, z monopolu wyjścia z więzienia. Karol, weź mi daj ułaskawienie, bo jak nie, to ja zacznę gadać o tobie to i to. I to jest najgorsze, że ktoś, nieważne czy to są rosyjskie służby, czy polscy, czy zagraniczni przestępcy, będą mieli kartę z monopolii wyjścia z więzienia. Ty lepiej mi daj tą abolicję moich długów, albo daj mi tą abolicję mojej kary, bo jak nie, to ja na ciebie powiem to i to. I to jest najgorsze moim zdaniem, co właśnie stało się w polskiej przestrzeni publicznej. Ktoś ma kwity na polskiego prezydenta. To jest tragedia narodowa moim zdaniem. Ale teraz przejdźmy do samego zaprzysiężenia, które miało miejsce dlatego, że Szymon Hołownia nie potrafił wskazać, kto namawiał go do stanu wyjątkowego. No tak, no w sumie zamachu stanu, tak? Szymon siedział cicho i zamiast powiedzieć, kto mu sugerował zamach stanu i z kim nie chciał pójść ręka w rękę, to Szymon powiedział, dobra, Karol, dawaj, ja cię zaprzysięgnę. Ale są politycy w tym kraju, którzy powiedzieli tak czy siak, ja swojej ręki do tego nie przyłożę. Leszek Miller, ceremonia creme de la creme koalicji 15 października stawił się tłumnie na zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego, choć przecież nikt ich nie zmuszał do udziału w tym gorszącym widowisku. Umościli się równo jak na akademii szkolnej, z minami, które mówiły więcej niż 1000 słów. Ponure twarze ministrów i parlamentarzystów najlepiej oddawały nastrój, w jakim przyszło im wysłuchać słów nowego lokatora Pałacu Prezydenckiego.
I tutaj się, mimo że czasami do Leszka Millera mam jakieś tam si, na przykład za panią Ogórek, panie Leszku, no tego to kurna panu nie wybaczę, ale w tym wypadku w 100% panie Miller z panem się zgadzam. Sam nie wiem, co bym zrobił, gdybym był parlamentarzystą. Pamiętam 10 lat temu zostałem zaproszony na galerię sejmową i wtedy miałem przyjemność uczestniczyć w zaprzysiężeniu prezydenta. Wtedy też miałem nadzieję, że Andrzej Duda będzie prezydentem wszystkich Polaków. 10 lat później wiem, jakim głupcem byłem. Wiem, jakim hipokrytą i gwałcicielem polskiej konstytucji stał się Andrzej Duda. I dzisiaj powiem tak, przyszedłbym na inaugurację, wysłuchałbym tego, co ma do powiedzenia marszałek Hołownia i w momencie, kiedy zaprosiłby Karola Kibola Nawrockiego do wystąpienia, po prostu bym wyszedł. Nie chciałbym brać udziału w takim żałosnym, żenującym spektaklu, gdzie kibol, chuligan, koleś od snusa i od wysłania do DPS-u starszego człowieka po tym, jak przejął jego kawalerkę, będzie przemawiał. Nie brałbym w tym udziału. Co zrobiła koalicja, Lewica, Polska 2050, PSL i inni, to jest ich sprawa. Ja mówię o sobie, ale mam też do was pytanie. Czy gdybyście wy byli w takiej sytuacji, że jesteście w Sejmie i znacie cały kontekst sprawy, przyszlibyście, zasiedlibyście i wysłuchalibyście? Czy byście po prostu albo nie przyszli, albo w ogóle wyszli, gdy Nawrocki by wszedł na mównicę? Napiszcie mi w komentarzu, czy byście byli i wysłuchali, czy byście po prostu taką żenującą imprezę olali. No, możecie napisać olałbym, olałabym. Wtedy będę wiedział, o co chodzi. Zostałbym, zostałabym. Wtedy też będę wiedział, o co chodzi, ale napiszcie mi to w komentarzu, bo jestem ciekawy, czy mamy podobne zdanie do Leszka Millera i do po prostu tych ludzi, którzy mają cojones, żeby zademonstrować swoją niechęć polityczną.
Zwracam się do wszystkich Polaków, dla których dzisiejszy dzień jest smutny i rozczarowujący. Dobrze wiem, co czujecie, rozumiem was.
Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli, a władzę zwierzchnią w Rzeczpospolitej sprawuje naród.
Przemówienie Karola Nawrockiego, które wysłuchałem. Nie wysłuchałbym go w Sejmie, ale wysłuchałem w telewizji. Było nacechowane nienawiścią, agresją, złością, wendetą osobistą i polityczną, głupimi uśmiechami i docinkami. Było ono małostkowe, przekazane przez egocentrycznie rozdmuchanego polityczka, który będzie tylko i wyłącznie prezydentem prawicy, a nie wszystkich Polaków.
To przemówienie miało tylko jeden element, gdzie ja się zastanowiłem, czy Nawrocki wie, co mówi.
Że walczyć trzeba z tymi, którzy naród pchają do upadku i do upodlenia.
Całe expose, które wywołało agresję u wielu parlamentarzystów i zgromadzonych tam ludzi, możecie zobaczyć gdzieś na internecie, ale nie polecam, naprawdę nie polecam. Natomiast mnie zaciekawiło to, co zaraz po tym expose powiedział Donald Tusk. Zaciekawiło ze względu na to, że ja tego wtedy nie widziałem, a jak Tusk to powiedział, to zacząłem kopać i szukać.
Trzecia, być może dla mnie najważniejsza taka impresja, nie wiem, czy państwo to podzielacie, ale ja to widziałem, może dlatego, że siedzę blisko, że jedynym chyba zdenerwowanym i coraz smutniejszym politykiem na sali był Jarosław Kaczyński, wcale się nie dziwię.
I teraz sobie myślicie, że wam nie pokażę, o co chodziło Tuskowi. Teraz sobie myślicie, a rzucił to tylko, żeby tego biednego, starszego, miłego pana obrazić. No nie. Kaczyński odwalił numer tak, uwaga, idąc się modlić do kaplicy sejmowej, siał hejt i nienawiść. Obrażał człowieka, który był wtedy w pracy, dlatego tylko, że on ma się wyżej niż cała reszta Polaków.
Ja z chamami nie rozmawiam, pan jest chamem.
A czemu Kaczyńskiego taka złość ogarnęła? No cóż, Jarosław Kaczyński już wie, że za chwilę jego partia może odejść w niebyt, bo Konfederacja już nawet nie podgryza PiSu. Oni powoli już zagryzają Prawo i Sprawiedliwość. Konfederacja staje się silniejsza nie tylko w mediach społecznościowych, ale także w przekazie z trybuny sejmowej. Konfederacja ma większą ekspozycję nie tylko w TVP czy w TVN-ie, ale także w mediach skrajnie prawicowych, takich jak TV Republika. Kaczyński i ta, wiecie, ten zakon PC Kaczyńskiego już wiedzą, że albo zagryzą Konfederację, albo zostaną przez nią po prostu zagryzieni, a później rozczłonkowani. Trochę pójdzie do Brauna, trochę do Konfederacji, ci bardziej liberalni pójdą do Platformy i w ten sposób dokończy żywota projekt Jarosława Kaczyńskiego, bycie zbawcą narodu. I oczywiście Karol Nawrocki wyszedł z Sejmu, pojechał do Pałacu Prezydenckiego, później miał jakieś wystąpienie na placu Defilad i media rozpisują się o pani Marcie Nawrockiej. I piszą, naprawdę, teraz was zaskoczę, bo piszą o niej, a ślamazara, a zgubiła się, a za bardzo do Trumpowej, a tatuaże, a to... A ja też mam tatuaże i co z tego?
A ja w tym momencie wam powiem, że Marta, czemu chcę powiedzieć Nawrocka, czemu chcę powiedzieć Kaczyńska, że Marta Nawrocka, żona prezydenta, żona Karola Nawrockiego, w mojej opinii zachowała się naprawdę bardzo profesjonalnie. Jak na kobietę, która została wyrzucona z garów do bycia pierwszą damą, zachowała się naprawdę super. Jej strój był bardzo podobny do stroju Melanii Trump, ale co z tego? No na kimś się kobieta musi wzorować. Lepiej niech się wzoruje na Melanii Trump, niż ma się wzorować na tej Dudowej. Jak ta Duda miała na imię? Napiszcie mi w komentarzu, bo zapomniałem, jak żona Andrzeja Dudy miała na imię. Chodzi, żeby była jasność, o tą Kornhauser Duda. Nie Marta, nie Maria. Dobra, nieważne. Napiszcie mi w komentarzu. Tamta nic nie mówiła, a żona prezydenta ma naprawdę potężny wpływ na prezydenta. Pamiętacie Marię Kaczyńską? Potrafiła się przeciwstawić swojemu mężowi i zmusić go do pewnych ruchów, do których nie chciał być zmuszany. Pamiętacie panią Reagan albo może nawet Obamę? Te kobiety miały potężny wpływ i one potrafiły mówić. Dudowa milczała 10 lat. Ja mam nadzieję i daję kredyt zaufania pani Nawrockiej, że jej pozycja w Pałacu Prezydenckim to nie będzie pozycja milczącej prukwy. To będzie pozycja kobiety walczącej o prawa kobiet, a także wszystkich Polaków. I na koniec, znaczy na koniec tego materiału o prezydenturze Karola Nawrockiego, no chciałbym wam przytoczyć kilka memów i kilka śmiesznych informacji, które pojawiły się po to tylko, żeby ta tragiczna chwila trochę przerodziła się w pewien uśmiech na twarzy. Po pierwsze, jeden ma wieżowce, a drugi kawalerkę po dziadku. Po pierwsze, szanowny internauto, to nie jest kawalerka po dziadku, a to jest kawalerka wyciągnięta od pewnego dziadka, którego wysłało się później do DPS-u. Mógł wysłać go pod most, a wysłał do DPS-u, więc tak czy siak Karol Nawrocki ma dużo miłosierdzia i empatii w sobie. Pamiętajcie. Po drugie, widzicie tę kolumnę aut? No mi to przypomina prezydenturę Donalda Trumpa. Ja tylko mam nadzieję, że Karol Nawrocki będzie tak samo twardy jak Donald Trump w wojnie i z Putinem, i z Iranem, i z Chinami. Znaczy, w sumie jak on będzie taki twardy, to Polska jest w czarnej dupie. Ale dobra, nie ma problemu. Kiedyś jeden chodził na dupy, drugi dostarczał dupy do hoteli. Tak czy siak, Trump z Nawrockim na pewno się dogadają, bo grają w mniej więcej tej samej lidze moralności. Co więcej, podobieństw pomiędzy Trumpem a Nawrockim jest więcej, bo jeden z nich ma Air Force One, a drugi ma Alphonse One.
No cóż, tutaj też podziw dla sił zbrojnych, które odpowiadają za transport prezydenta, że tak szybko doprowadziły do przemalowania samolotu. Naprawdę, panowie i panie, chylę czoła. I na koniec, ale już tak serio na koniec, chciałbym wam puścić oficjalne materiały, jak Karol Nawrocki trenował swoje przemówienie, bo w Sejmie ono było perfekcyjnie powiedziane, co tylko pokazuje, że musiał je dużo trenować. Więc posłuchajcie, jak wyglądała pierwsza wersja przemówienia Karola Nawrockiego.
On coś tam ten idzie. Mówię, wypierdol, jak cię znajdę jeszcze raz tutaj na osiedlu, to masz taki przejazd, że nie wiem co. On coś tam ten.
Kochani, muszę się wam pochwalić. W ostatni weekend mój kanał na TikToku osiągnął 150 tysięcy subskrypcji, mój kanał na Facebooku ponad 50 tysięcy subskrypcji, na YouTubie mamy ponad 90, a na Instagramie zbliżamy się do 30. Dosyć często dostaję od was zapytania, że chcielibyście się gdzieś spotkać, zobaczyć. Nawet ostatnio Ania, która jest teraz na Bali, napisała do mnie i się spotkaliśmy. Ale to wszystko spowodowało, że tak sobie pomyślałem, że chciałbym zrobić dla was, albo nie dla was, z wami taki meetup na Bali. Chcecie przyjechać na Bali? Chcecie spędzić 8-10 dni ze mną na Bali? Będziemy zwiedzać, nurkować, imprezować, będziemy bawić się, ale będziemy też uprawiać sport. A więc pytanie jest następujące. Chcielibyście w październiku, pod koniec października, kiedy w Polsce będzie już plucha, deszcz i depresja, wpaść do słonecznej Indonezji i zwiedzić ze mną Bali? 8 dni zwiedzamy, gramy, sport uprawiamy, ale także, jak powiedziałem, nurkujemy i leciutko chilloutujemy. Liczba miejsc jest bardzo, ale to bardzo ograniczona, bo chcę, żeby to było nie więcej niż 10 osób. Więc jeżeli już teraz jesteś wstępnie zainteresowany, zainteresowana, pisz do mnie na tego maila, a tam więcej szczegółów, także z datami, z cenami, a także z wstępnym programem. Piszcie i widzimy się, mam nadzieję, że pod koniec października. Michał Kamiński, nazywany przez wielu architektem upadku Polski 2050 Szymona Hołowni. Dlaczego mówię upadku? Dlatego, że najpierw Polska 2050 w ramach oczyszczania swoich struktur wyrzuciła pewnego młodego posła z Opola, później odeszła Izabela Bodnar, teraz odszedł pan Zimoch. Polska 2050 powoli się sypie, a mit Netflixa, Sejmflixa Szymona Hołowni właśnie się rozsypał dlatego, że Michał Kamiński, marszałek Senatu, Postanowił zadziałać dla dobra swojej macierzystej niegdyś partii PiS i postanowił dokończyć dzieła i, no cóż, spowodować, że marszałek Hołownia przestanie być politykiem. Takie jest moje zdanie. Ale co marszałek nie Hołownia, a Kamiński powiedział? No powiedział dużo rzeczy. Ogólnie to takie wiecie. A mam kwity na Hołownię, że to on mnie namawiał, żebym jechał na spotkanie. A w ogóle to co się stało? Przecież ludzie muszą rozmawiać. A w ogóle to Kaczyński jest jedynym politykiem, który rozmawia z ludźmi. A w ogóle Adam, mówi o Adamie Bielanie, no to co? Co, miałem się nie spotykać z kolegą? Przecież nie ma żadnych zarzutów, a przez lata byłem z Gawłowskim w Senacie, który dzisiaj ma zarzuty. No i co? To nie moja wina. I w ogóle ja nie będę rezygnował z marszałkowania, przecież ja jestem zajebisty chłop. No ale koniec żartów. Ale Michał Kamiński, z którym kiedyś przeszedłem na ty, mówi jedną bardzo sensowną rzecz, którą za chwilę będę chciał wam puścić, ale muszę wam pokazać kontekst tego, co się dzieje w Koalicji Obywatelskiej. Od 6 sierpnia 2025 roku do 5 sierpnia 2030 roku to dokładnie 5 lat, czyli 3 lata po 365 dni i 2 lata przestępne, chciałem powiedzieć przestępcze, przestępne 28 i 30 po 366 dni. Do końca kadencji Karola Nawrockiego pozostało 1679 dni. Wczoraj na swoich mediach społecznościowych napisała posłanka Koalicji Obywatelskiej Iwona Krawczyk. Iwona, jesteśmy na ty. Teraz puszczę i Iwonie, i wszystkim posłom Koalicji Obywatelskiej, co powiedział Michał Kamiński, żebyście zrozumieli, w jak czarnej, intelektualnej dupie jesteście.
Jeżeli Platforma Obywatelska nauczy się w Polsce wygrywać wybory, to będzie decydować o tym, kto jest wicemarszałkiem.
No właśnie. Tusk otacza się narcyzami. Mówią, że sam jest narcyzem. Tusk otacza się ludźmi, którzy umią liczyć do 1700. Ale Tusk niestety też otacza się ludźmi, którzy nie potrafią iść na wojnę i walczyć. Gdyby w 23 roku kobiety nie wyszły i nie poszły głosować na Tuska, to byśmy mieli trzecią kadencję PiSu. To nie Platforma pociągnęła ludzi, tylko kobiety pociągnęły. Dzisiaj te same kobiety są zawiedzione, czują się oszukane, czują się wykorzystane i poszły głosować w 25 roku, 2 lata później, na Brauna, na Mentzena i na Nawrockiego. Nie na Hołownię, nie na Trzaskowskiego. Na Brauna poszły głosować kobiety. Czy wy tego w koalicji nie rozumiecie, że zachowanie, że znów będziemy odliczali do odejścia Nawrockiego, skończy się tym, że Nawrocki będzie miał drugą kadencję? Nie rozumiecie tego, że za 2 lata w wyborach przerąbiecie W sumie to wiecie co, powiem wam tak. Nawet się cieszę, że jesteście takimi miernotami, że jesteście takimi egocentrycznie zadufanymi w sobie politykami. Dlaczego się cieszę? Dlatego właśnie, że za chwilę do głosu dojdą nie ci, którzy mają furę pieniędzy i struktury partyjne, ale ci, którzy potrafią zaistnieć w internecie. A wy istniejecie w 2015 roku, kiedy rządziły pieniądze, bo trzeba było zasypać świat plakatami i wykupić płatne reklamy w mediach społecznościowych. Od października tego roku nie macie gazet, nie macie mediów typu outdoor i nie macie mediów społecznościowych, bo platformy przestaną brać wasze pieniądze za wasze reklamy. Dla mnie super. Szkoda tylko, że żadna partia mnie nie chce przyjąć do siebie. Może stworzę własną partię. A w ogóle to co myślicie? Czy ja jako facet, który nie kłamie, nie potrzebuje pieniędzy, bo ma swoje, nie potrzebuje nikogo oszukiwać ani okłamywać, bo ma swoje poglądy, które artykułuje i nie potrzebuje być częścią albo PiSu, albo Platformy, albo Lewicy. Czy taki facet jak ja ma szansę zaistnieć w polityce? Albo w ogóle głosowalibyście na takiego gościa jak ja? Piszcie mi to w komentarzu, bardzo was proszę. <clears throat> Teraz reklama, o ile jest, wyjazdu na Bali. I na koniec całego tego materiału ulubieniec tłumów. Gwiazda roka albo dwóch roków. Człowiek, który potrafi rozwalić 80 milionów bez mrugnięcia okiem. Antoni Macierewicz, minister obrony, który był najlepszym na świecie gościem przechodzących po pasach w ochronie żołnierzy. Antoni Macierewicz stracił właśnie immunitet. Wymiar sprawiedliwości dosięgnie każdego. Sejm uchylił immunitet Antoniego Macierewicza. No i panie pośle, co z tego? Co z tego, że stracił immunitet, jak na biurku Nawrockiego już leży akt ułaskawienia Macierewicza? Nieważne, czy on będzie miał zarzuty, czy pójdzie siedzieć, czy nie pójdzie. Ułaskawienie już jest na biurku. Antoni będzie szybciej ułaskawiony, niż sędzia zdąży przeczytać termin pierwszej rozprawy. I nic się nie zmieni, bo Antoni nie dość, że będzie ułaskawiony, to wystartuje za 2 lata w wyborach i będzie jeszcze mocniejszy. Straciliście szansę na to, żeby rozliczyć PiS. Nie rozliczycie nikogo z PiSu. Nie rozliczycie, bo wszyscy zostaną ułaskawieni jak jeden mąż. Ale ja wam powiem więcej. Gdyby nie Antoni Macierewicz, to nie dowiedzielibyśmy się, ile złom, czyli Tupolew, jest warty, a był warty ponad 50 milionów złotych się okazuje. Nie dowiedzielibyśmy się, że na ekspertów, którzy na niczym się nie znają, można wydać 30 milionów złotych.
Co więcej, mało kto w tym kraju by wiedział, czym jest bomba termobaryczna. To dzięki Antkowi wiemy też, że Newton, Pascal i wszystkie zasady termodynamiki są o kan dupy rozczaskać, bo brzoza nie może rozwalić skrzydła, co mogłoby doprowadzić do wywrócenia się w powietrzu samolotu i do spadku. Antoni Macierewicz obalił przynajmniej 4 zasady termodynamiki plus Pascala i Newtona. I to wszystko dzięki małej 80-milionowej dotacji. Zamiast tego człowieka szkalować, szykanować i do więzienia wsadzać, powinniście mu dziękować, bo wasze i nasze i moje też dzieci na studiach będą się uczyć, że Newton i Pascal przy Macierewiczu to byli po prostu małe miki.